Ohajo wszystkim, z tej strony Iron, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Hardcore na modach. <clears throat> Zaplątałem się. Słuchajcie, tak sobie przeglądałem, myślałem, co robić akurat z odcinkami, ponieważ na Galacticraft potrzebuję sobie materiały przygotować, żeby te odcinki robić jakieś ciekawe. Więc chciałem sobie przygotować akurat inne rzeczy, jakieś inne odcinki, typu chciałem na przykład dzisiaj nagrać odcinek z supermocami. Chciałem zrobić wszystkie supermoce, ale pojawił się problem, ponieważ do jednej z mocy jest potrzebny totem nieśmiertelności, a dokładniej do Wolverina. Że akurat nie miałem takich totemów, to wpadłem na pomysł, że poszukam kartografa i poszukam tej willi. Półtora godziny. Pieprzone półtora godziny szukałem tej willi tutaj, serio. Na jego mapie. Mam tu mapę teraz do... Ach, czy ja wszystko podniosłem? Przygotowałem sobie teraz dopiero rzeczy wszystkie, żebym akurat mógł tutaj przylecieć. Więc dzisiejszy odcinek to będzie po prostu polowanie na windicatorów i innych tego typu śmieci. O, skrzynka. Już. <laughs> Na start, dobra. Tak, robię na szybkiego, można powiedzieć wszystko. Taki speedrun. Grzybki? Czy coś jest na górze? Nic. Vindicatora pewnie też tu nie ma, nie ma. Ci Vindicatorzy są potrzebni mi do zrobienia... O, dzień dobry. Gdzie? O kurna, jedno serce mi potrafi zabrać. No to porządny chłop. Ciekawe, ile razy dziennie na siłce był. Już pamiętajmy, że siekiera też potrafi ładne obrażenia zadać. Ty nie. I arbuz super. I to już pamiętałem, że będzie skrzynka jakaś. Chainowa, świetnie. Chcę zrobić sobie zbrojownię i chcę mieć takie właśnie zbroje. Ale wracając. Czekajcie. Było to? Tak. Przeglądałem sobie tutaj moce właśnie, które mogę stworzyć. I tak przeglądam, przeglądam. Większość z tych, praktycznie chyba każdą moc z tych mocy mogę zrobić. Poza Wolverinem właśnie, który jest tutaj, o. No prawie wszystkie. Będę musiał zdobyć netherową gwiazdę koniecznie, skoro chcemy Visiona. Size Manipulation. Magia. Wonder Woman, dobra. Większość z tych mocy na pewno zdobędziemy. Ale nie wiem, czy wszystkie. Dobra, tutaj nic.
Takie miejsca się pojawiają z powodu, że się okazało, że na... <laughs> Nie. Że na tej całej posiadłości zrespiło się gniazdo smoka. Więc żeby willa tutaj nie spłonęła i żebym mógł sam ją sobie jeszcze pozwiedzać w ogóle, to musiałem jak najszybciej załatwić tego smoka. No, zaczął we mnie zielony ogień, szybko to zgasiłem. Przeżyłem, przeżyłem. Więc teraz idziemy akurat ogarnąć kolejne piętro. Ten odcinek jest dosłownie na spontanie nagrywany. <clears throat> Nie lubię mieć przygotowanego planu na odcinek, dlatego często moje odcinki są takie chaotyczne. Nic. Jezu, ale to szybkie bieganie jest super. O, tutaj już mamy wejście na kolejne piętro. To się później pobawimy piętrem. Ja nie wiem, czy wy widzicie tutaj cokolwiek. Bo ja mało co... Bo ja co prawda sobie tą pochodnią oświetlam, ale nic tutaj ciekawego nie widzę. Oczywiście jeszcze pod koniec tego wszystkiego. O! Nieśmiertelności mamy jeden. Możemy coś z nim zrobić? Możemy go przerobić na dwie różne moce, dobra. O! O! On się nazywa przywoływacz. O Jezus Chrystus, ten smok tutaj mnie... Tak, dosłownie znajdujemy się pod tym gniazdem. Dobra, ja już się wystraszyłem. Nie było tego chyba słychać, nie wiem. W każdym razie właśnie mi się okulary zsunęły na biurku i się przestraszyłem tych okularów. Dobra, dobra, dobra. Teraz lecimy trzecie piętro ogarnąć. Nie, Boże, drugie. Byliśmy na parterze, teraz byliśmy na pierwszym piętrze i teraz jest drugie piętro. Tutaj mogą być już przywoływacze na pewno, jakiś musi być. Weźmy książkę. Zabijam ich tak z powodu, że... O, właśnie o nim mówiłem! U! To jest niefajne, że oni tak przenikają przez ścianę.
Dobra, jest! Po prostu jeszcze chyba było osiągnięcie właśnie z totemem, żeby oszukać śmierć. To się osiągnięcie chyba nazywa oszukać śmierć. Czyli, że mam przeżyć za pomocą totemu nieśmiertelności. W ogóle się dopiero niedawno czytałem akurat o tych totemach, się dowiedziałem, że one nie ratują tam przed śmiercią, przed czymś. Bo ja wiem, że one praktycznie każdy rodzaj śmierci mogą uratować, chyba śmierć głodowa tylko mi grozi najbardziej. Nie, nie pamiętam już w sumie. Coś tutaj akurat było zagrożeniem takim, że totem już mnie nie uratuje przed tym. Ale nie powiem wam co, ponieważ za nic nie mogę sobie przypomnieć, co to było. Gwiazdka. Zebrałem tych totemów więcej niż chciałem. Podoba mi się taki pomysł. Oko oczywiście zbierzemy. W jednej z... Święty, jakby to określić. Przeczytałem jedną ze skrzynek z rzeczy wszystkich. I spodziewałem się, że ja się już mogę chyba mianować zabójcą smoków, dosłownie. Z powodu, że jak ja zobaczyłem ilość czaszek smoków, ile ja mam ich u siebie, ja miałem takie, jak to w ogóle możliwe. No ja wiedziałem, że gdzieś zostałem. Jest jeden. I gdzieś tu będzie jeszcze drugi. On się... Czy tam jest... Czekajcie, czy tam gdzie on jest, to jest... Tak, to chyba jest tajne pomieszczenie. Nie, to jest jedno z normalnych pomieszczeń, tylko że akurat oczywiście osmolone jak cholera. A jak stąd wyjść? A nie, jednak to było miejsce. Czyli jedyny sposób, żeby się dostać w niektóre miejsca, to trzeba przez ścianę. No cóż, willa będzie palona na pewno. Jeszcze nie w tym odcinku, ale na pewno w którymś. Więc teraz muszę szybko wrócić do domu. I... Czekajcie.
Zacząć powoli szykować inne rzeczy. Mam jeszcze mapę badaczy oceanów, <clears throat> które będziemy poszukiwać oczywiście po zawalonej świątyni. To będę musiał sobie ogarnąć możliwość oddychania pod wodą. Prawdopodobnie to będą albo moce czyjeś. Nie, moce nie. Najszybciej to mi się wydaje, że to będą po prostu butelki z możliwością oddychania. Dobra, jeszcze się przekonamy. Która to jest minuta odcinka? Już 10 minut? What? Jak szybkim jestem. Szybko ten czas leci, kiedy się nagrywa, szczerze wam powiem. Nie. Tak, to, ale te smoki już mam ich dość dzisiaj. Półtora godziny walki ze smokami samymi. Dom. Dom, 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 dom. I dobra, może spróbujemy chociaż tę moc Wolverina zrobić. Mam jakiś injective pusty? Ja w ogóle mam jakiś injective. Nie mam injektywów? A gdzie moce? A nie, mam jeden pusty. To teraz jest tak, dwa totemy. Jak to się robiło? Lawa. W głębinach mamy lawy, więc na pewno zaraz ją zbiorę. Muszę zobaczyć. Akurat... Chyba. Do tej muszę patrzeć. Nie ma wody. Świetnie. Więc potrzebuję teraz uzupełnić sobie lawy. Spróbujemy najpierw zrobić Wolverina. Wolf Reina. Uuu, w kolczu typie. Pieprzony jeździec apokalipsy. Dobra, jesteśmy. I teraz uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dobra, tu było potrzebne 5. Tu potrzebny injective. I wkłada się totem tutaj.
<gasps> Mamy moce Wolverina, super. I chyba na Magic był potrzebny tylko jedno wiaderko. Tak, właśnie było potrzebne jedno wiaderko. Ale to potrzebujemy jeszcze jeden Injective. Mamy go w ogóle? Na pewno już nie. Więc potrzebujemy tin. Tin plate. Dobra. Tin. Próbujemy raz, dwa, trzy, cztery, 8. Weźmiemy sobie 16. Oj. Oj. Coś ladży. Zauważam, że ten świat akurat staje się coraz bardziej niestabilny powoli. Będę musiał kombinować z tym, żeby akurat było wszystko stabilniejsze tutaj. Ja mam w ogóle jeszcze młotę. Młotę. Młot. Znaczy pasyki. Boże, co? No to już jestem sami. Potrzebujemy silver. Potrzebujemy żelazo, które oczywiście całe mam na górze. Tak szykuję się cały czas tam akurat do Galacticrafta. Większość, praktycznie całe żelazo tam wyniosłem. Jak można zauważyć, chyba podłączyłem też już się pod sieć, więc już akurat mamy baterię. To sobie damy tutaj już. Żelazo weźmiemy. Jest teraz tak, tak. A tu zrobić nawet ich 5. Znaczy najbardziej chciałem w tym odcinku tę moc zrobić, a resztą się zajmiemy później. Oczywiście. Bo mylę cały czas miejsca, którymi się wchodzi na strych, serio. Za chwilę mylę piętra. Kurwa! To tylko ja mogę być taki tępy, serio. O nie, tym razem się tak nie pomylę głupio.
Injective. Injective. No to teraz chowamy materiały. I będziemy akurat robili małe testy mocy tych dwóch. Dobra, ponieważ jestem ciekaw, jak te moce wyjdą mi. Jak będą działały, ponieważ przyznam, Wolverina jeszcze tutaj nie testowałem. Dobra. Chyba wyjdą... Tak, wyjdzie Magic z powodu, że... Dobra. Daliśmy to. Ja coś tu jeszcze mam akurat tak... Poza rękawicą nieskończoności nie mam nic specjalnego. Nie wiem. Dobra. A dla pewności muszę sobie zrobić takie małe pole minowe, gdzie będę mógł testować. No i testujemy pierwszy Wolverine. Słuchajcie. Nie mam przypisanego na jego przycisku, ponieważ cały czas mi się odpisuje on. Odpisuje? To się da w ogóle takie słowo wymyślić? Nie wiem, niby teraz mam moc Wolverina. X. Nie mogę. No jak Noe? Non. Znaczy... What? Czekajcie, bo ja teraz <laughs> będę szukać tego. A tu jest abilitka, dobra.
Wolverine. Bone Clubs. Wall Clawing. Wolverine nie ma nic specjalnego. Wyciągamy go i wkładamy magię. What? Zaraz, czy ta magia jest z... Jo! Ja mam lasery! Jo! Mam zwiększony skok. Nawet podwójnie mogę go zwiększyć. Żeby zmienić to. V. Zero. Czy ja mogę? A, to jest serio, działa. Boję się, że mogę nie przeżyć. Mam przy sobie jeszcze totemy? Mam. W razie gdyby. O! Wydupiłem się właśnie na zadupie jakieś. Portal jest tam. To teraz czekajcie. J, gdzie ja jestem? Koordynaty domu, muszę je poznać. Minus 950, minus 400. Minus 950, minus 400. Też dajmy 100 i też 0. Tamten zaraz zamknę. Albo po prostu.
Dobra, tych portali nie zamknę chwilowo chyba. No to ten. No głupio będzie mieć taki portal tam. Ale moce Boga jednak są lepsze. A to czekajcie może. Może najpierw chociaż zamknę jeden. No i jak widzicie, umiem zamykać portale. Tak, ten trzymałem tylko po to, w razie gdybym akurat eksplodował w jakiś sposób głupi. Jeśli mielibyście przynajmniej śmieszne nagranie. Dobra. Możemy zrobić jeszcze Black Adam. Black Adam? Czekajcie. Okej, po moim researchu już wiem, kim jest Black Adam. To jest główna zła postać z filmu Shazam. Możemy jeszcze zdobyć moce Thanosa. Shazam właśnie. Speed Force już mamy. Wolverine mamy. Aquamana możemy. Marsjanin. To jest Iron Man Suit Sensor. To jest interesujące. <clears throat> I przypadkiem uderzę w mikrofon. God of Hammer da się? Molten Ore jest potrzebny. Molten Vibranium. Visions MCU. 75% szans. No fucking way. Wonder Woman. Nie wiem. Ja szczerze naprawdę nie wiem, co o tym sądzić. Temu co na pewno będę kombinować, żeby zrobić je. Ale nie wiem, ile mi to zajmie. Tutaj jak widzicie, mamy tych herosów naprawdę masę. Naprawdę. No jest tutaj na przykład Arsenal. Nie wiem, kto to jest. Accelerate Mans, nie wiem co to. Nie wiem. Ja znam Marvela dobrze, ale nie DC, więc mogę akurat nie kojarzyć niektórych postaci. Quicksilver. Ciekawe mnie, jak zdobyć Venoma, serio. Kurczę, jak tego Venoma zdobyć, to będzie interesujące, serio, ponieważ Venoma w jakiś sposób na pewno da się zdobyć, ale nie wiem jaki.
Infinity Gauntlet Tier 4? Serio? Istnieje takie coś? A czekajcie. Mamy tylko na razie dostęp do dwóch kamieni nieskończoności. A dokładniej do kamienia przestrzeni właśnie i rzeczywistości. Nie widzę tutaj na przykład kamienia mocy czy coś w tym stylu. Wiem, że w jednej modyfikacji jest, ale to modyfikacja nie chce mi tutaj działać. Cóż, to jest już 26 minuta. Jezu, trochę mi to zajęło. Dobra ludzie, ja się z wami będę żegnać, jestem Iron, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, na razie wszystkim cześć, bye bye!